Witam Was w nowym roku 22 na kanale motokolored. Ja mam na imię Piotr i chciałem Wam przedstawić sylwetkę Junaka M11 Cafe. Egzemplarz, który jest przed nami, jest to motocykl wyprodukowany w 2019 roku, spełniający normę Euro 4. Czyli silnik jest już na wtrysku paliwa, znajdują się w wydechach sondy lambda, dla każdego wydechu po jednej sondzie. Silnik jest dwucylindrowy, chłodzony cieczą, generuje z pojemności 125 niepełne 11 koni mocy. Znajdują się tutaj dwa niezależne układy wydechowe. Każdy cylinder ma swój kolektor, swój tłumik i również katalizator znajdujący się tutaj zaraz pod silnikiem. Układ wydechowy jest chromowany, także bardzo ładnie się tutaj prezentuje. Następnie możemy sobie przejść do hamulców. Zarówno z przodu, jak i z tyłu hamulce tarczowe, zaciski hydrauliczne. Cały układ posiada CBS, czyli hamując hamulcem nożnym jest dohamowywane również przednie koło. Zawieszenie jak najbardziej tradycyjne. Z przodu amortyzatory teleskopowe, z tyłu dwa niezależne amortyzatory. Te zbiorniczki ciśnieniowe są atrapą. One pełnią tylko tutaj funkcję wizualną. Jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, jest bardzo wygodna. Motocykl, ten akurat egzemplarz, jest zarejestrowany jako jednoosobowy. Masa kierowcy tutaj wynosi 100 kg. Zaraz załączymy tutaj zegary. Tak wygląda licznik. To nie jest pojazd nowy, ma przebiegu prawie 4400. Kierownica dość niska, bardzo prosta obsługa, intuicyjna.
Motocykl jest dość długi, mierzy całkowicie ponad 2 metry, także nie domykamy przyczepy wioząc go. I tak się prezentuje. Ten egzemplarz już ma wyłączoną blokadę stopki. Wadą w tych pojazdach jest to, że jeżeli układ jest nieprzerobiony, nie da się załączyć silnika przy otwartej stopce bocznej, a ten model nie posiada stopki centralnej. Więc jeżeli chcemy rozgrzać troszeczkę silnik przed rozpoczęciem jazdy, no niestety musimy na motocyklu siedzieć i poczekać, aż chwyci trochę temperatury. Tutaj ten problem został rozwiązany. Silnik wyłączy się dopiero w momencie, gdybyśmy przy otwartej stopce bocznej załączyli jakiś bieg. Światła zapalają się automatycznie. Tutaj jest zwykła żarówka z przodu, zwykła żarówka z tyłu. Bardzo klasycznie. Przejdźmy jeszcze do opon. Tutaj z przodu powinna być koło o rozmiarze 18 cali, 90 na 90 18. Z tyłu opona o średnicy 15 cali, aczkolwiek bardzo gruba, 130 przez 90. Już go zgasimy. Napęd silnika przekazywany jest za pośrednictwem łańcucha na tylne koło, natomiast skrzynia tutaj jest pięciobiegowa, o pięciu przełożeniach. A za chwilę pokażę Wam wersję z roku 2021, już z Euro 5. I oto on. Model 21, spełniający normę już Euro 5. Tutaj mamy w bardzo ładnym matowym lakierze. I widać też trochę zmian, które zostały wprowadzone na przestrzeni kilku lat. Pierwsza rzecz, jaką zwraca kierowca, inne przełączniki, inny zegar.
Następnie, idąc w dół, katalizatory zostały przeniesione bliżej wydechów. Natomiast cały układ wydechowy nie jest chromowany, tylko jest to stal nierdzewna. Konstrukcja taka sama samych tłumików, natomiast wykonane są ze stali nierdzewnej. Zawieszenie przednie identyczne, natomiast inna jest przednia lampa. Po obwodzie znajdują się diody pełniące funkcję światła pozycyjnego. Układ hamulcowy przedni taki sam. Hamulec tylny identyczny. Zwracają uwagę czerwone sprężyny tylnych amortyzatorów. Odcinają się na tle tego czarnego matu. Układ przeniesienia napędu taki sam. I tutaj zwróćcie uwagę na dźwignię zmiany biegów. Tutaj jest podwójna, czyli przełączamy zarówno palcami, jak i możemy piętą. Natomiast największa niespodzianka jest w skrzyni biegów, ponieważ ona jest tutaj sześciobiegowa. W starym modelu była pięciobiegowa, tutaj już mamy dodatkowo szósty bieg. Myślę, że przy pojemności 125 i ograniczonej mocy, bo moc tutaj nie została zmieniona, nadal jest niepełne 11 koni mechanicznych. Mając do dyspozycji 6 biegów, no możemy lepiej wykorzystać parametry silnika. Co ciekawe, ten model z 2021 roku jest homologowany na dwie osoby, czyli może tutaj jechać kierowca i z pasażerem. Natomiast w tym modelu, który praktycznie niczym się nie różni, również ma taką samą kanapę, też są podnóżki dla pasażera, natomiast jest w homologacji jako pojazd jednoosobowy. No i tak się prezentują nam pięknie dwa Junaki M11 Cafe. Tutaj oczywiście w tym nowym też światła zapalają się automatycznie.
Dźwięk silnika jest bardzo podobny. Pomimo zmiany układów wydechowych nie nastąpiła jakaś znaczna zmiana w natężeniu dźwięku. No ja pamiętam jeszcze M11 Cafe na gaźnikach, to tam wydechy naprawdę były bardzo głośne. Tutaj zostało to stonowane i jazda tym motocyklem nie jest uciążliwa, nawet jeżeli pokonujemy dystans kilkudziesięciu czy kilkuset kilometrów. Głowa nie boli. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do oglądania kolejnych prezentacji. Jeszcze jedna taka uwaga po wykonaniu jazdy testowej. Tutaj, gdzie znajduje się przełącznik kierunkowskazów, normalnie jest sygnał dźwiękowy i odwrotnie, tu gdzie jest sygnał dźwiękowy, znajdują się najczęściej kierunkowskazy. Skutkuje to tym, że w trakcie jazdy, żeby wyłączyć kierunkowskaz, to trąbimy. I kolejna rzecz, również z przełącznikiem. Jeżeli ktoś jedzie takim Junakiem M11 Cafe lub podobnym sprzętem i mruga do Was światłami, to niekoniecznie Was pozdrawia, niekoniecznie też ostrzega przed stojącym patrolem policji. Bardzo możliwe, że po prostu zmienia sobie w trakcie jazdy przebieg dzienny na przebieg całkowity, bo w ten sposób poprzez mruganie długimi światłami w tym modelu zmienia się pomiędzy przebiegiem dziennym a przebiegiem całkowitym. Poza tym jeździ się bardzo fajnie. To, że jest 6 biegów, super. Brakuje troszkę to w innych modelach, ale myślę, że sukcesywnie, skoro tutaj już jest 6 biegów wprowadzonych, to i w kolejnych również będzie 6. Nie przeszkadza to zupełnie, szczególnie że na co dzień jeżdżę sprzętem, który też ma 6 biegów i zawsze mi przy 125 tej szóstki brakowało. Pozdrawiam.